Dzień dobry, cześć i czołem, Emil z tej strony. Jak widzicie, tła za mną nie ma, uderzyłem w mikrofon, ała, przepraszam. A więc jest to vlog, kolejny vlog pod tytułem Czy ty już kończysz ze StarCraftem dwa? Są to pytania, które... Jest pytanie, które ostatnimi czasy dostaję dosyć często. Jest to związane z tym, że dostałem od Blizzarda duże ilości, dostaję od Blizzarda klucze do Heroes of the Storm. Jak zauważyliście, ogólnie na moim kanale jest coraz więcej bohaterów burzy, tej nowej a la moby blizzardowskiej, a mniej StarCrafta. Aby była pewność, nie, nie zostawiam StarCrafta dwa. W stu procentach. Zostawiam ich w pięćdziesięciu procentach? Nie wiem. Sprawa jest prosta. Jest mało imprez dla mnie. Jest mało imprez, które mogę streamować. Mała scena, to malutka scena, która mała, małe i duże, małe i średnie turnieje poupadały. Nie ma już nic, bo nie ma już takiego boomu na StarCrafta jak był. Jakby nie patrzeć, pięć lat będzie soon, jak to się mówi. No i bądźmy sobie szczerzy, Blizzard moim zdaniem troszeczkę zepsuł sprawę, bo najpóźniej Legacy of the Void powinno było wyjść moim zdaniem w styczniu, kiedy skończył się ostatni sezon W C S A. W styczniu Legacy of the Void wychodzi i zaczynamy nowy sezon i jest znowu hype. Ja mówiłem, że nie uwierzę w tak zwaną śmierć StarCrafta do czasu, aż będzie turn-, będą turnieje Zotaka. Nie ma turnieju Zotaka w StarCrafta już. Zotak został wycofany. I autentycznie tego dnia zrobiło mi się cholernie smutno. Po prostu się nie opłaca. Mało osób gra, oglądalność nie ta co kiedyś. Idą w coś innego, Zotak będzie z tego co wiem od marca sponsorował Heroes of the Storm. To nie oznacza, że StarCraft dwa jest dead game, gorzej niż dead, bo oglądalność Pro League i oglądalność G S L-a poszła w górę. To się po prostu przeniosło z tych małych, średnich turniejów. Ludzie chcą oglądać te większe tylko już. Odechciewa się oglądania tego średniego poziomu, bo to się zrobiło najnormalniej na świecie po części nudne. Jeżeli nie masz kogoś, komu chce się kibicować, to się robi nudno. Dużo graczy przeszło na Heroes of the Storm i ja nie tyle co przechodzę na Heroes of the Storm, co wychodzę do nich. O tak byśmy powiedzieli. Ja już mówiłem rok temu, rok z kawałkiem będzie, jedenaście miesięcy temu jak wychodził, wyszła alfa Heroes of the Storm, że ja będę wskakiwał na ten pociąg. Powiem szczerze, był turniej, bawiłem się na nim świetnie. To nie znaczy, że na moim kanale nie będzie już materiałów z StarCrafta, dalej będą, um, ale jest taka opcja, że będzie więcej Heroes of the Storm. Ktoś powie, załóż drugi kanał, bo tutaj jest StarCraft. Nie będę się bawił w drugi kanał, to jest wszystko, na początku jest E M, prawda? Potem jest StarCraft, potem jest Heroes of E M, jest E M, czyli Emil. Um, nie odpuszczam sobie StarCrafta, jeżeli będą turnieje, będę mógł się dostać do turniej, cały czas próbuję, to będę wtedy próbował je streamować. Nie jest to jednak tak łatwe jak kiedyś. Kiedyś miałem problem, żeby dostać się do turnieju, bo były mało znane, teraz jest problem, żeby były turnieje. Um, tym bardziej, że ostatnio był tutaj mały skandal związany z obstawianiem w nielegalny sposób um, i sponsorowaniem turniejów, ale o tym na razie nie chcę nic mówić, niedługo będzie duży artykuł. Um, I też w pewien sposób mnie to dotyczyło, bo miałem propozycję organizowania turniejów tysiąc, dwa tysiące w puli, ale wiedziałem, że te pieniądze pochodzą z dziwnego miejsca. O tym będzie artykuł napisany.
Um, przez Richarda Lewisa i to zostawiamy z boku. Więc aby was upewnić, nie, nie odpuszczam sobie w stu procentach StarCrafta dwa. Nie będzie go już tak dużo, jak kiedyś było. Będzie dużo Heroes of the Storm, też z prostego powodu ym, ja nie lubię grać w StarCrafta ostatnim czasem na streamie. O tym już wam wcześniej mówiłem parę razy już, tak nawet było w mojej historii, że przestawałem laderować na streamie, bo mnie to po prostu denerwowało. Jak gram sobie w StarCrafta sam, to jestem spokojny, jest fajnie. Nawet jak przegrywam i coś mi nie wychodzi. Gram na streamie, mam ochotę was wszystkich zamordować na czacie, tak jak Makuła mniej więcej. Więc to są te informacje, o których chciałem porozmawiać. StarCraft dwa dalej będzie, będzie go mniej, będzie więcej Heroes of the Storm. Nie jest, moim zdaniem jest to gra dla mnie ciekawsza niż LoL i Dota. Nie mówię, że bardziej, to jest bardziej skillowe, to jest mniej skillowe. Po prostu dla mnie to jest trochę ciekawsze. Był ten pierwszy turniej, który organizowałem. Obejrzyjcie sobie finał. Myślałem, że wyskoczę z siebie, wyjdę z siebie i gdzieś obok stanę, były takie emocje, bo to w sumie coś nowego. Jak to dalej będzie, nie wiem. Czekam z niecierpliwością na Legacy of the Void. Blizzard się spóźnia, spóźnia się tragicznie. Im szybciej wyjdzie Legacy of the Void, tym więcej będzie materiałów ode mnie ze StarCrafta. Ale dalej StarCraft będzie, będzie też Legacy, będzie też Heroes of the Storm. Myślę, że inne gry niedługo też wrzucę. Planuję zrobić jakiegoś <clears throat> let's playa z Order. Nowa gra na, nowa, nowa filmogra na PlayStation dwudziestego chyba wychodzi, więc to będzie na streamie. Chyba dwudziestego albo dziewiętnastego. Więc to było na tyle. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Nie ma kota, gdzieś sobie... A, karmię, gdzieś sobie polazłem.